Nieprzebrane tłumy mieszkańców Głogoczowa wzięły udział w rodzinnym festynie zorganizowanym przez miejscowe Stowarzyszenie Gospodyń Wiejskich we współpracy z wieloma tamtejszymi organizacjami.
Impreza ta jest podsumowaniem projektu Aktywny Głogoczów – Partnerstwo Trójsektorowe na rzecz rozwoju przedsiębiorczości społecznej, realizowanego od 1 sierpnia 2012 roku przez Stowarzyszenie Gospodyń Wiejskich w Głogoczowie w partnerstwie z miastem i gminą Myślenice. Projekt ten jest współfinansowany przez Program Operacyjny Funduszy Inicjatyw Obywatelskich. Cały projekt trwał właśnie 10 miesięcy, kończy się teraz 31 maja i dzisiaj możemy podziwiać właśnie efekty pracy, 10-miesięcznej pracy wszystkich mieszkańców, którzy się zaangażowali w nasz projekt.
Tematem przewodnim plenerowej imprezy było hasło Głogoczów – wieś jak dzwon, twój przystanek w podróży.
Głogoczów wieś jak dzwon, dlatego że już od samych początków jakby historia Głogoczowa jest związana z dzwonami. Istnieje legenda o dzwonie, który utonął tutaj w błocie i właśnie w tym miejscu jest nasza wieś. Również znaleźliśmy niedawno w Domu Kultury dokumenty z 1846 roku, gdzie jest pieczęć gminy Głogoczów i na tej pieczęci widnieje dzwon. Także widać dzwon, ale co ciekawe też jest, ponieważ właśnie my jesteśmy na trasie, no jak widać tam Zakopianka jest za nami, jest trasa bielska. Od zarania jakby dziejów już tutaj Głogoczów był na tych wszystkich szlakach takich podróżniczych tutaj i właśnie był słynny też z karczm. I jest takie staropolskie przysłowie. Kościół, w którym szklane dzwony dzwonią. To właśnie oznacza karczmę. I powiem szczerze, że to przysłowie przekonało mnie do tego, że Głogoczów to właśnie jest wieś jak dzwon. Powiem szczerze, mieszkańcy to serce tego właśnie naszego głogoczowskiego dzwonu.
W niedzielne popołudnie na przybyłych mieszkańców czekały niezliczone rozrywki i atrakcje, dzięki którym każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Imprezę rozpoczął występ orkiestry dętej Głogoczowskiej Straży Pożarnej. Potem zaśpiewały głogoczowskie gospodynie. Był również konkurs Mam Talent przygotowany przez Szkołę Podstawową w Głogoczowie. Przed chwilą śpiewała Klaudia Rogowiec z Krystianem Rogowcem, ale również, co było dużą atrakcją, mieliśmy występ, znaczy pokaz mody dwojga krakowskich projektantek, pani Moniki Nemet i Katarzyny Stypulskiej. Są to absolwentki Krakowskiej Szkoły Artystycznego Projektowania Ubioru. Także pokaz mody był w takim klimacie podróży, jakby, także bardzo ciekawe było, ale również tutaj bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się pokazy fryzury i makijażu artystycznego, przygotowane przez panią Ewę Salę, mistrzynię Polski w makijażu artystycznym, i panie z zakładu fryzjerskiego Małgosia tutaj z Krzyżkowic.
Zresztą powiem szczerze, chyba przez 2 godziny była tam kolejka i dzieci były czesane, malowane przez panie i naprawdę były zachwycone. Poza tym, co jeszcze tutaj było bardzo fajnie, bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się warsztaty plastyczne przygotowane przez panią Natalię Nowacką i panią Agatę Skałką. To było naprawdę, powiem szczerze, strzał w dziesiątkę, bo dzieci się wybawiły i były bardzo, bardzo, bardzo zadowolone. No teraz chyba mają czas na dmuchańce, na jakieś inne zabawy, bo warsztaty się skończyły, ale za to pozostali mieszkańcy mają właśnie w tej chwili teleturniej Kocham Cię Wiosko, gdzie mogą się właśnie pokazać swoją znajomość, wykazać swoją znajomością Głogoczowa, tak?
Bo nie wiem. Wujek Józek ogląda.
Więc oprócz tego było dużo różnych konkursów.
Jeszcze byśmy zaprosili może jury, tak?
Konkursy sportowe były.
Ja tutaj mam wypisane, kto ma być tym jury.
Były konkursy, znaczy tutaj teraz w tej chwili jeszcze się toczy konkurs organizowany przez LKS Iskra Głogoczów, rodzinny tor rowerowy w tej chwili jest.
Mam nadzieję, że może poprosimy pana sołtysa, jak tutaj jest cały tak
Było przeciąganie liny, ale co ciekawe również w nasz piknik zaangażował się również nasz ksiądz proboszcz i o godzinie 18 wszyscy odsłuchaliśmy koncert dzwonów naszych, które pod kościołem mamy nowe dzwony ufundowane w tamtym roku przez mieszkańców jako wotum na 700-lecie parafii i 200-lecie kościoła i właśnie mogliśmy posłuchać tych dzwonów, była chwila ciszy i wszyscy słuchaliśmy naszych prawdziwych głogoczowskich dzwonów.
we wszystkich konkurencjach ładnie, pięknie nam tu oceniał. Jest pan sołtys jeszcze? To poprosimy panią Edytę Szeląg. Jest pani Edyta Szeląg? Jest pani Edyta Szeląg? Jeżeli jest, zapraszamy do jury. Idzie pan.
Zresztą mamy jeszcze teraz i zapraszam taką instalację Dzwonton, gdzie można, Akademię Dzwonów, gdzie można zobaczyć właśnie różne rodzaje dzwonków i dzwonów.
To jeszcze zaprosimy panią Wiesławę Sylek. Jest pani Wiesława?
Jest tam też taki dzwon z 1570 bodajże roku i ten dzwon również udostępnił ksiądz proboszcz nam.
Zapraszamy do jury, zapraszamy, tak jest. Zapraszamy Edytę Szeląg, pan jest. Pani Edyta jest, pani Edyta i pani Wiesława.
To jest jego z osobistej kolekcji jakby. Także myślę, że to jest bardzo ciekawe i zapraszam podziwiać i posłuchać tego dźwięku szczególnie.
Jest jeszcze pani Wiesława?
Aby wszystkim wystarczyło sił na kilkugodzinną zabawę, głogoczowskie gospodynie przygotowały smaczne potrawy regionalne.
Panią Wiesławę.
Dla mieszkańców był chleb ze smalcem, no bo tak rzeczywiście na ludowo, prawdziwie, po głogoczowsku również były kołacze głogoczowskie, ciasta, ale również grill.
Jest pani Wiesława? Wiesława Sylek. Nie ma. A pan Józef Wędrowek?
Ale to, że gospodynie przygotowały poczęstunek, to jest nic, bo jeszcze przygotowały też produkty regionalne, które były udostępnione i można było podziwiać.
Nie ma. Wujek Józef przetłumaczy, o co chodzi. Gra. Wujek Józek, na razie czekamy.
Można było też podziwiać książkę kucharską gospodyń, która została właśnie wydana w ramach tego projektu, którego podsumowaniem jest impreza.
Tu się teraz będą ważne rzeczy odbywać. Uwaga. Drodzy Państwo,
To jest pierwsza książka kucharska Stowarzyszenia Gospodyń Wiejskich w Głogoczowie, mówiąca o świętach w Głogoczowie, potrawach świątecznych.
jury będzie za chwilę wiedziało, o co chodzi. Mianowicie, pierwsza konkurencja jest konkurencją kto pierwszy
Jeszcze raz łamertka! Bardzo dobrze, jedni w prawo, drugi.
Impreza nazwana przez organizatorów najlepszym festynem rodzinnym sezonu trwała do późnych godzin wieczornych.